Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki trochę luźniejszy filmik, bo mam dla Was przygotowany po prostu foodbook. Ale tym razem nie będzie to foodbook szwajcarski, ponieważ e, jak pewnie ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, a ci, którzy nie śledzą, nie wiedzą, od sześciu tygodni jestem na diecie e, nie do końca opracowanej przez dietetyka, ale mm, prowadzonej pod okiem dietetyka. Zawiesiłam nagrywanie vlogów, ale to dlatego, że po prostu mam bardzo dużo pracy. W przyszłym tygodniu rusza nowa seria na kanale, e, która będzie wyglądać, e, wydaje mi się, całkiem interesująco i będzie związana z podróżowaniem po Szwajcarii. Także w poniedziałek jadę gdzieś, nie powiem Wam jeszcze gdzie. I myślę, że w, w środę przyszłą możecie spodziewać się pierwszego odcinka tej nowej serii. No i właśnie takiej mojej wycieczki tutaj w Szwajcarii, którą będziecie mogli zobaczyć na kanale. Także no to zapraszam do dzisiejszego dnia i co? No i bawcie się ze mną dobrze, smacznego i tak dalej, i tak dalej. Miłego dnia, po prostu. Tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. Jak widzicie, tutaj jest połówka bułki z humusem z piri piri oraz z pomidorem, a z drugiej strony jest połówka bułki z taką pastą, już Wam pokazuję, co to jest. Taki coś, taki wynalazek z Fine Food Scope. Um, I to podobno jest z kurczakiem, ale skład ma, znaczy ogólnie spoko, ale wiecie, taki pasztet trochę w zasadzie. No, to tak zaczynamy dzień. Jestem jeszcze w domu, za chwilę wybiegam do pracy, ale pomyślałam, że pokażę Wam teraz moje drugie śniadanie, bo później mogę nie mieć na to czasu. Także dzisiaj mam na, yy, na drugie śniadanie obiad w zasadzie. Już pokazuję. Nie chcę wyjść. Tada! O, mam wrapa. E, tak wygląda. To jest wrap kupiony w Migros, Migros Takeaway. E, I to jest wrap z łososiem, z e, jakimś białym serkiem. Tutaj są jeszcze kiełki cebuli, e, sałata, marchewka e, i ogórek.
E, tak, także coś takiego e, do mojej diety zasadniczo pasuje, nie ma, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, ja sobie, tak jak mówiłam Wam wcześniej, liczę białko, więc tutaj też mniej więcej sobie to policzyłam, myślę, że będzie całkiem ok. Myślę, że to jest taka całkiem zdrowa alternatywa na gotowce i myślę, że nie jest takim dużym grzechem, jak <laughs> na przykład byłyby inne rzeczy. No i przyznam się szczerze też, że na taki dzień jak teraz, czyli kiedy nie chce mi się za bardzo gotować, no to chyba lepiej zjeść takiego wrapa, niż jednak robić sobie kolejną kanapkę i po prostu tą kolejną kanapkę zjadać, bo to zawsze jest coś innego, zawsze troszeczkę zdrowszego. O, próbuję Wam zrobić zbliżenie, jest. A jeszcze pokażę Wam, jakim dzisiaj mam widok za oknem, jak to jest mieszkać w chmurach. Zobaczcie. Łap się ostrości. Normalnie dzisiaj mieszkam w chmurze. Za oknem widzę po prostu jedną wielką chmurę. Ale ładnie jest, no nie powiem, bardzo jest ładnie dzisiaj. I przyszedł czas na mój trzeci posiłek, w którym dzisiaj będzie taka ryżowa kanapka, e, onigiri, kurczak teriyaki. Myślę, że będzie całkiem spoko. Jeżeli chodzi o kaloryczność, białko i inne takie rzeczy, to wygląda całkiem ok. Data, jak widzicie, drugiego czerwca, czyli do dzisiaj. Czyli to są takie kanapki z krótką datą ważności. Myślę, że będzie ok. Pokażę Wam jeszcze, bo jestem jeszcze cały czas w pracy, jaki mam dzisiaj widok z okna. Nie jest za ładnie, ale, ale nie jest też tragicznie. No jest pochmurnie bardzo. Pokażę Wam, jak wygląda tutaj widok. A tam jest most, którym można dojechać do miasta obok, czyli e, jesteśmy teraz w Rapperswil. No i można tamtędy dojechać do Pfäffikon. Tutaj, jak widzicie, też przy, przed mostem widać pociąg, ponieważ przez ten most również idzie pociąg. Słuchajcie, jak już jesteśmy w temacie jedzenia, to pokażę Wam jeszcze coś fajnego. Jestem totalnie uzależniona od takich żeli do mycia rąk. I wiecie, jak często się je na mieście i tak dalej, no to taki żel do mycia rąk się bardzo przydaje. Tym bardziej jak gdzieś wyjeżdżacie, warto go wziąć, żeby właśnie móc umyć ręce wtedy, kiedy nie macie dostępu do świeżej wody, no i zjeść wtedy bez obaw, nie zatruć się i tak dalej. No i ja sobie kupiłam, jak byłam teraz właśnie w Stanach, taki żel. Akurat kupiłam chyba pięć różnych zapachów. Ten pachnie trochę jak takie męskie perfumy. <laughs> O, tutaj się otwiera, wszystko bardzo proste. No i jest tak ładnie zapakowany, ja go mogę sobie wymienić mm, bardzo łatwo na inny zapach. Jest taki fajny zapakowany, można go przyczepić do torebki. Także wiecie, oprócz tego, że jest fajną ochroną, no to jest też fajną opcją taką po prostu do... No fajnie wygląda, można sobie przyczepić go do torebki czy coś. A mój, oprócz tego, że fajnie wygląda, to jeszcze pokażę Wam, co robi.
Świeci! O, proszę bardzo. Oczywiście chciałam kota, ale nie było. Były pandy, były psy, jakieś dziwne inne zwierzątka, no ale wybrałam pandę, bo mi się wydawała taka super słodka. Super słodka. Miałam już dzisiaj nic nie jeść przed kolacją, ale Paweł przyniósł takie piękne, cudownie pachnące truskawki od pana, które sprzedawał je z auta. Także za chwilę je umyję i będę jeść pyszne truskawki. Zobaczcie, po prostu prawdziwe truskawki, nie jakieś przerośnięte, nie wiadomo skąd, tylko takie o, śliczna truskaweczka po prostu. Podobno pan mówił, że to jakaś najlepsza odmiana, ale powiem wam, że pachną przepięknie. Także truskawki, a kolację będę robić dopiero za chwilę. No i nadszedł w końcu czas kolacji. Dzisiaj zrobiłam w zasadzie taki, taką obiadokolację, bo jak wiecie, obiadu nie zdążyłam wcześniej zjeść. No i mam tutaj łososia. Jak widzicie, nie jest to duża porcja, to jest sto gramów, ponieważ tyle można mi, mogę zjeść w jednym, że tak powiem, na jeden posiłek. To jest sto gramów łososia i jest ser kozi, także jakby ta porcja białka wtedy mi się zgadza, tak jak sobie to policzyłam. Sałatka z rukoli, sera koziego i buraka z oliwą, solą, pieprzem. To jest wszystko, co potrzebujecie do tej sałatki. Także to będzie moja kolacja. I to w zasadzie na tyle. Wreszcie się minimalnie rozpogodziło, jak widzicie, troszeczkę wyszło słońce, mimo że jest już dziewiętnasta trzydzieści. No i ja się z Wami żegnam. Jeżeli takie filmy Wam się podobają i chcecie częściej oglądać foodbooki w moim wykonaniu, no to dawajcie łapkę w górę i napiszcie mi to w komentarzu. Chętnie też przygarnę jakieś nowe przepisy na sałatki, bo kończą mi się powoli pomysły, a ten pomysł na tą sałatkę ukradłam Kai, bo ostatnio mnie taką sałatką właśnie ugościła. To dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.